Siema, tu Wahacz. Xblitz wprowadza na rynek nowe uchwyty samochodowe na telefon z serii FX i poprosili mnie, abym przedstawił, jak prezentuje się każdy z nich i jakie ma funkcje. Zapraszam zatem na przegląd tych urządzeń, a na koniec powiem, które mnie przypadło najbardziej do gustu. Dodatkowo Xblitz na majówkę przygotował promocję na swoje różne produkty, więc tym bardziej aktualnie warto sprawdzić, co mają w ofercie. Link do niej jest w opisie, a teraz przyjrzyjmy się uchwytom. Urządzenia nazywają się od FX1 do FX8 i będę omawiał je po kolei rosnąco, też wraz z numeracją rośnie cena, więc akurat bazowy model to FX1, jako jedyny w zestawieniu nie ma żadnych elektronicznych bajerów, jest to po prostu zwykły uchwyt z mechanicznym zwalnianiem ramion. Pod kątem wykonania nie jestem przekonany co do tej połyskującej tutaj powierzchni, może się ona rysować od telefonu, ale poza tym mamy przyzwoitej jakości plastik, chociaż też nie jakiejś powalającej i co istotne, ramiona są wykończone gumą, tak samo podstawka. FX1 kosztuje 49 zł, przytwierdzony do kratki uchwyt prezentuje się tak, a ze smartfonem tak. Smartfon, który będzie wykorzystywany do prezentacji, to Samsung z ekranem 6,2 cala, bez problemów można go stabilnie zamocować, a później uwolnić. Kolejne urządzenie już bajery ma, FX2 z dopiskiem Exclusive, jeszcze wspomnę, że jedynka miała dopisek Classic. Kosztuje ten sprzęt 79 zł, ale jest możliwość podłączenia go do źródła zasilania w samochodzie poprzez kabel USB-A, USB-C dołączony do zestawu albo jakiś inny. W każdym razie tutaj mamy złącze USB-C i skutkuje to obecnością indukcyjnej ładowarki, a także samoczynnym rozszerzaniem, a także chowaniem ramion. Tutaj jest czujnik zbliżeniowy, gdy się przyłoży do niego rękę na przykład ze smartfonem, to się ramiona otwierają, a później się zamykają. Jest także możliwość ładowania przewodowego. Mamy trzy końcówki magnetyczne USB-C, micro USB oraz Lightning do starszych iPhone'ów, więc każdy smartfon znajdzie coś dla siebie. I magnetyczność ich polega na tym, że na dole uchwytu się one przytwierdzają i całkiem solidnie siedzą, ale jeśli byśmy wyjęli ten telefon, no to nie uszkodzi się port USB, bo jednak ten magnes aż taki mocny nie jest. Zasięg ramion to od 6,5 do 8 cm. Jest także wbudowany tutaj akumulator. Gdy odłączy się uchwyt od źródła zasilania, to co prawda nie będzie działać oczywiście ładowanie, też ten czujnik nie jest taki dalekosiężny, że tak powiem, tylko trzeba przyłożyć palec do niego, ale wciąż, jeśli ktoś nie chciałby mieć ładowania, po prostu taki uchwyt, no to nie trzeba się, powiedzmy, siłować z tymi ramionami, tylko wszystko można robić w sposób elektryczny.
Pod kątem wykonania w FX2 mamy może troszeczkę lepszą jakość plastików niż w FX1, no i znowu bardzo lustrzany front, który przy dłuższym użytkowaniu może łapać jakieś zarysowania. Wszystkie kolejne urządzenia w linii FX mają takie same parametry jak FX2, to znaczy mamy USB-C, bezprzewodowe ładowanie, konkretnie 15W, a także wbudowany akumulator o pojemności od 150 do 180 mAh. FX3 ma na przykład 150 mAh, ale nie jest to jakaś monstrualna różnica. Wciąż działa w nim nawet bez podłączonego zasilania, rozchylanie ramion oraz ich zwężanie. Mamy tu od 6,5 do 9,5 cm, czyli większy niż w pozostałych modelach. FX3 też się moim zdaniem ładniej prezentuje niż dwójka i właśnie kwestie designu już w kolejnych modelach sporą rolę będą grały, ponieważ ceny są zbliżone, na przykład FX3 kosztuje tyle samo 79 zł co FX2, jakość wykonania też jest podobna i znowu mamy błyszczący front i gumowe boki. Przy nawiewie FX3 wygląda tak. Przykładamy rękę, rozchylamy ramiona, same się zwężają i mamy pewny chwyt, a później telefon wyciągamy. Jest to wygodne i też co istotne, ten czujnik działa tylko na ludzkie ciało. Gdy przykładam palec, to się normalnie ramiona otwierają, ale gdy na przykład przyłożę nieożywionego powerbanka, to nic się nie dzieje. Tak samo sytuacja wygląda z telefonem. Minimalizuje to szansę, że przez przypadek ten uchwyt się jakoś samoistnie rozszerzy, o ile świadomie nie przyłożymy do niego dłoni. Kolejny na liście FX4 kosztuje 89 zł i ma przydomek powiedzmy Elegance i nie bez powodu, ponieważ mamy tutaj zauważalnie lepsze wykonanie z aluminiową ramką oraz aluminiowymi uchwytami. Z tyłu mamy matowy plastik, naprawdę przyjemnie się już ten sprzęt prezentuje i cechuje go wyższa taka odczuwalna jakość, ale odbyło się to kosztem braku systemu ładowania przewodowego. Można sobie użyć oczywiście swojego kabla, jest tutaj stosowne miejsce na niego, no ale nie ma możliwości, aby to robić przy pomocy tych magnetycznych kabli. Ładowanie bezprzewodowe wciąż jest, jest także rozchylanie samodzielne ramion, tylko zamiast czujnika i przycisku tutaj gdzieś na froncie, ulokowany został z tyłu. Nie jest to moim zdaniem jakaś wielka różnica ergonomiczna, ponieważ na froncie i tak ciężko jest to przez przypadek nacisnąć tak, żeby ten smartfon wypadł czy coś, no ale tutaj przez to, że jest z tyłu, to jest jeszcze jakaś dodatkowa warstwa zabezpieczająca. FX4 jest też mniejszy, zobaczcie, jakie są jego gabaryty względem modelu FX3. Dla części osób może być to również istotne. Jeszcze prezentacja przy nawiewie. Ten przycisk z przodu może jest jednak troszeczkę bardziej wygodny niż z tyłu, ale za to wtedy urządzenie wygląda mniej estetycznie, więc coś za coś, ale wciąż gdybym miał ocenić ergonomię, tak jak wspominałem, dużych różnic nie ma, czy się dotknie palcem tutaj, czy tutaj.
FX5 również kosztuje 89 zł, ma jednak trochę węższy zakres ramion od 6,9 cm do 9,5, a w FX4 było od 6,5 do 9,5 cm. Mamy także mocno odmienną budowę, jest powrót ładowania przewodowego, a także przycisków na froncie. Mówię przycisków, ponieważ tutaj jest jeszcze przycisk do wyłączania podświetlania loga Xblitz, tego za dnia nie widać, no ale można to sobie po ciemku regulować. Mamy także inny sposób rozchylania ramion, nie taki pod kątem prostym, tylko rozchylają się one bardziej do góry. Pod kątem wykonania z kolei mamy coś, co jest połyskujące, ale już aluminium nie jest, a z tyłu mamy coś, co może wygląda jak skóra, ale też tą skórą nie jest i jest to po prostu twardy plastik, co prezentuje się moim zdaniem dosyć tandetnie, no ale jako że tego tyłu i tak nie widać, no to widzi się taki bardziej bajerancki front FX5. Jeszcze pamiątkowa sesja przy nawiewie. Sposób rozchylania boczków może wygląda bardzo odmiennie, ale uchwyt telefonu jest tak samo pewny. Kosztujące 99 zł FX6 ma bryłę zbliżoną do piątki, ale wyraźnie inaczej od niej wygląda ze względu na obecność przezroczystej szybki i widoczność wszystkich bebechów, które są w środku, ale jeśli chodzi o funkcjonalność, jest taka sama. Ramiona mają też trochę większy zasięg od 5,5 do 10 cm. Także z tyłu jest dodatkowy przycisk służący do rozchylania ramion, który dubluje ten przedni pod kątem jakości wykonania. Tutaj nie ma żadnego aluminium, tego typu spraw, tylko zwykły plastik, ale przyjemnie tutaj wyszczotkowany, że tak powiem. Jakość jest standardowa, podobna do innych modeli poza tym aluminiowym. 10 cm maksymalnego rozszerzenia nie bierze się znikąd, ponieważ gdy się włoży takiego mniejszego mojego smartfona, to ramiona nie są pod kątem prostym, tylko są lekko zgięte. Wciąż ten uchwyt jest pewny, chociaż nie aż tak bardzo jak w przypadku pozostałych modeli. Zdecydowanie jednak ten sprzęt nie wypadnie, no ale polecałbym go bardziej użytkownikom większych telefonów. Za to bez względu na rodzaj smartfonu podczas pracy mechanizmu widać, jak w środku rusza się zębatka. Nie wiem, czy bym za to dopłacił 10 zł, ale bez dwóch zdań jest to fajne. FX7 kontynuuje pomysł z przezroczystością znany z szóstki, ma od niej jednak zdecydowanie inną budowę, bardziej kwadratową, bardziej stonowaną, też mniejszą, moim zdaniem zgrabniejszą. Obecnie jest to jeszcze dodatkowy przycisk służący, teraz już to widać w tym modelu, do włączania albo wyłączania podświetlenia. Mamy przycisk rozszerzający ramiona na froncie, ale również obecny jest on z tyłu, w tym miejscu.
Jeśli chodzi o wykonanie, to nie ma tutaj szału, podobna jakość plastików jak w innych modelach. Prezentując FX7 przy nawiewie, dopowiem jeszcze jedną kwestię. Gdy mamy zewnętrzne zasilanie podłączone, to ten czujnik działa dalej, nie trzeba przykładać palca, żeby się ramiona rozsuwały, ale nie jest to problemem, gdy się już włoży smartfona, ponieważ tutaj wystarczy zbliżyć rękę czy telefon, włożyć, blokuje się on, zaczyna się ładowanie i dzięki czujnikom zbliżeniowym tutaj na tylnej ściance urządzenie wie, że machając przed nim ręką nie ma sensu rozchylać tych ramion i wtedy, gdy telefon jest zamocowany, trzeba przyłożyć specjalnie palec na dół i wtedy on się wysuwa, więc nie ma się co obawiać, że ten telefon jakoś przez przypadek wysunie się, gdy na przykład machniemy ręką przed uchwytem. Pokażę jeszcze sposób mocowania uchwytu do kratki nawiewu. Jest on standardowy dla urządzeń tego typu i w każdym z prezentowanych modeli taki sam, to znaczy mamy głowicę kulową z pierścieniem, którym ją się stabilizuje, a tutaj w ten sposób można już o konkretny element tej kratki zahaczyć. Czas na flagowy model w tym zestawieniu, czyli FX8 za 119 zł, zakres ramion od 6 do 8,5 cm. Ma on także dopisek Elegance, ale w przeciwieństwie do czwórki Elegance nie jest wykonany z aluminium, tylko mamy tutaj połyskujący plastik. Nie ma on również poprzez końcówki magnetyczne ładowania przewodowego. Za to gdyby ktoś chciał ładować bezprzewodowo, to jak widać cewka indukcyjna ma w FX8 zmienne położenie. We wszystkich innych prezentowanych modelach jest ona zainstalowana na stałe i gdyby nie była dopasowana do położenia modułu ładującego w telefonie, no to mógłby być problem i ładowanie mogłoby nie być optymalne pod kątem mocy, a tutaj nie ma takiego problemu, chociaż też przyznam, że we wszystkich innych FX-ach, jak sprawdzałem szybkość ładowania, to z moim Samsungiem było ok, to znaczy tempo było dokładnie takie same, obsługiwane było szybkie, bezprzewodowe ładowanie, więc nie jest to żadna przeważająca absolutnie na korzyść FX8 kwestia. W FX8 w przeciwieństwie do niższych numeracją modeli, nawet przy zewnętrznym zasilaniu nie działa czujnik zbliżeniowy, tylko trzeba przyłożyć palec, aby rozszerzyć oraz zwęzić ramiona. Też te ramiona, tak jak w innych modelach po 3 sekundach same się zwężają, tak tutaj trzeba znowu przyłożyć palec. Jeśli ktoś lubi taką absolutną automatyzację, że się wkłada i się zapomina, nawet nie trzeba nacisnąć tego przycisku, no to okej, ale dla mnie nie jest to jakiś wielki problem. Ten przycisk, który jest na froncie, jest także dublowany. Mamy z prawej strony taki czerwony przycisk tutaj i on również może zwężać albo rozszerzać ramiona.
Podsumowanie okraszę losowymi przebitkami z jazdy samochodami, które testuję, bo przy uchwytach trudno byłoby ten czas wypełnić bez jakichś nudnych, statycznych ujęć na nie. Zatem linia FX jest rozsądnie moim zdaniem zróżnicowana i pomimo tego, że modeli jest w niej aż 8, to nie ma problemów z dublującymi się urządzeniami, bo albo jest coś innego pod kątem funkcjonalności, albo wyglądu. Tego drugiego aspektu nie będę brał pod uwagę, jeśli chodzi o cenę, i skupię się na możliwościach i w tym kontekście modelu FX1 bym osobiście nie kupił, bo taki uchwyt bierze się jednak na dłuższy czas, a automatyczne otwieranie i zamykanie jest długoterminowo wygodne i już to skusiłoby mnie do dopłaty 30-40 zł do jakiegoś innego, a możliwość ładowania to dodatkowy bonus. Co nie zmienia faktu, że chcąc maksymalnie tani i prosty uchwyt, FX1 też da radę. Z pozostałych najbardziej spodobał mi się FX4, ponieważ oferuje najlepszą jakość wykonania, ma też małe gabaryty i osobiście jestem zwolennikiem jednak korzystania ze swojego kabla w takich uchwytach, więc brak końcówek magnetycznych też uważam za plus. Nie uważam zarazem zdecydowanie, że sprzęty z magnetycznymi złączami są gorsze, bo ocena tego to kwestia indywidualna, a brak konieczności odpinania kabla też jest wygodny i dla części osób wygodniejszy, po prostu dla mnie nie byłby i w związku z tym FX4 jest moim faworytem. Poza tym wiele zależy od tego, który uchwyt po prostu komuś się bardziej spodoba i tak bym w dużej mierze podszedł do wyboru optymalnego modelu, bo wszystkie w trakcie testu ani nie zrywały ładowania, ani nie zacinały się ramiona po bokach, więc dowolny spełni swoje zadanie. Najtrudniejsza jest moja ocena FX8, ponieważ jest on zauważalnie droższy od reszty stawki, a ruchoma cewka przy moim telefonie nie zapewniała żadnych korzyści w prędkości ładowania, no ale nie mam dostępu do wszystkich urządzeń z bezprzewodowym ładowaniem na rynku, więc nie wiem, czy przy innym smartfonie może ruchomy obszar ładujący w FX8 nie okaże się na przykład zbawieniem, zatem warto brać to pod uwagę. I to wszystko, co przygotowałem o tych uchwytach. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że ich przegląd się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę, będzie mi z tego powodu bardzo miło. Przypominam o promocji Xblitza i linku w opisie, a jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!